Okręg numer cztery. Jedynka to Beata Pasikowska.
Żona Pawła, mama Aleksego i Poli. Z wykształcenia magister filologii angielskiej. Od dwa tysiące szesnastego roku pracuje w amerykańskiej firmie z branży I T, w której zajmuje się rekrutacją programistów i budowaniem zespołów dla zagranicznych klientów. Radna miasta Lubartów mijającej kadencji.
Języki obce to klucz do sukcesu. Chcemy, aby uczniowie w naszych szkołach mieli możliwość wyboru różnych języków obcych. Niemieckiego, hiszpańskiego, francuskiego czy jeszcze innego. Będziemy o to zabiegać.
Pozycja druga Maciej Jaworski.
Absolwent Politechniki Lubelskiej. Zarządzanie i marketing. Ukończył także finanse i bankowość. Były prezes M K S Lewart Lubartów. Agent piłkarski, scout agencji N S S. To za jego prezesury Lewart awansował do trzeciej ligi.
Jako radny zadbam o konkretne dofinansowanie sportu w Lubartowie i uczciwy podział środków.
Trójka to Aleksandra Berger.
Wykształcenie wyższe A W F. Nauczyciel wychowania fizycznego w szkole podstawowej numer trzy imienia Piotra Firleja w Lubartowie. Prezes Klubu Aktywnych Art Fit. Zaangażowana w pracę na rzecz seniorów oraz osób niepełnosprawnych. Pasja, aktywność fizyczna oraz sport.
Jako radna chcę skupić się na aktywizacji seniorów i osób niepełnosprawnych oraz propagować inicjatywy wolontariackie.
Miejsce czwarte Paweł Sokół.
Rodowity lubartowianin, szczęśliwy ojciec dziewięcioletniej córeczki, bezpartyjny, prowadzi własną działalność gospodarczą z doświadczeniem w logistyce i zarządzaniem zespołem. Sekretarz Rady Rodziców w jednej z lubartowskich szkół.
W obecnej kadencji diety radnych wzrosły o trzysta procent. Jako radny zapewniam, że to zmienimy.
Piątka to Marian Budzyła.
Pracuje w Radzie Nadzorczej Spółdzielni Mieszkaniowej w Lubartowie w Komisji do Spraw Inwestycji. Autor projektów w ramach budżetu obywatelskiego dotyczących budowy placu zabaw oraz siłowni na osiedlu Popiełuszki. Nadzoruje inwestycje w odnawialne źródła energii na naszych blokach.
Wszystkie projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego powinny być poddane pod głosowanie i realizowane.
Z numerem szóstym Marta Maria Lisek.
Członek zarządu Związku Emerytów i Rencistów. Od wielu lat wspiera porządkowanie przestrzeni na terenach spółdzielni mieszkaniowej. Pracowała w Radzie Nadzorczej Spółdzielni. Dzięki jej zaangażowaniu zrewitalizowano osiedla i zamontowano między innymi szlabany.
Doświadczenie seniora jest na wagę złota. Gdy zostanę radną, zadbam o bezpieczeństwo i zdrowie seniora.
Miejsce siódme Mariusz Jerzy Kuźmicz.
Z miastem Lubartów jest związany od urodzenia. Ma żonę i córkę. Ukończył Politechnikę Lubelską na Wydziale Budownictwa. Pracuje w nowocześnie zarządzanym lubartowskim przedsiębiorstwie, stawiającym na rozwój i ciągłe doskonalenie procesów w organizacji.
Moja inicjatywa dla miasta Lubartowa i jego mieszkańców to rozbudowa sieci kanalizacyjnej przy ulicy Łąkowej oraz kontynuacja budowy ulicy Szmaragdowej.
Listę zamyka z numerem ósmym Grażyna Meksuła.
Radna Rady Miasta siódmej kadencji. Od kilkunastu lat zaangażowana w działalność społeczną. Będąc radną, sprzeciwiała się podwyżkom podatków oraz nie godziła się na wysokie opłaty za śmieci. Występowała w obronie małego i średniego handlu w Lubartowie.
Jeśli zostanę radną, dopilnuję, aby wszyscy mieszkańcy Lubartowa byli równi wobec władzy, by nie było podziałów na wspólnoty, spółdzielnie i domki jednorodzinne. Zadbamy o wszystkich.